Dzisiaj kolejna metoda otrzymywania soli, kwasy plus tlenek metalu. Mamy tutaj znany nam dobrze kwas solny, już tu sobie nalałam, oraz użyję jako tlenku metalu tlenku wapnia, który w ten sposób wygląda. No i teraz zobaczmy, co się stanie. Tlenek wapnia zniknął. Jak widać, tlenek wapnia reaguje z kwasem solnym. Teraz wykonam drugie identyczne doświadczenie, tylko zamiast tlenku wapnia użyję również kwasu solnego, ale użyję inny tlenek metalu, tym razem tlenek miedzi 2. Tlenek miedzi 2 ma postać proszek bardzo drobnokrystaliczny. No i teraz zobaczmy, co się stanie. Pojawił się zielony. Wiadomo, że te reakcje przeprowadzam niestechiometrycznie, czyli wlewam po prostu na oko. Widzimy, że nie cały przereagował, czyli miałam trochę za dużo tlenku, ale widzimy, że powstało coś, co jest zielone. I teraz zobaczymy, co to będzie w opisie. Napiszmy równanie procesu, którego przed momentem zobaczyliśmy. Jako substraty mieliśmy tlenek wapnia i kwas solny. I co otrzymaliśmy? Ta sama zasada jest, wymieniają się partnerami, ale jeżeli napiszesz taki wzór, to musisz go uzgodnić. Cl jest jednowartościowy, bo jest to reszta kwasu chlorowodorowego i Ca jest dwuwartościowy, bo stoi w drugiej grupie. Ale jeżeli tego nie wiesz, a masz do dyspozycji tabelę rozpuszczalności, to po prostu zaglądasz do niej. Ca ma 2 plusy, zatem stoi z przodu, więc 2 plus. Cl ma 1 minus jednowartościowy. Jeżeli nie wiesz, skąd wzięłam plus i minus, to musisz zajrzeć do materiału o dysocjacji kwasów, zasad i soli, link w opisie filmu. Bo dysocjacja jest jak jazda na motorze, a w tabeli rozpuszczalności mamy jony. Jeżeli nie wiesz, jak czytać tabelę rozpuszczalności, to zapraszam Cię do materiału, który też nagrałam o tym. I tutaj mamy wodę.
Oczywiście tutaj należy uzgodnić wzór i zbilansować równanie. Co powstało? Zniknął nam osad. Zniknął, czyli przereagował tlenek wapnia. Powstał klarowny roztwór. Sprawdźmy naszą sól. Chlorek wapnia, uwaga, jest rozpuszczalny w wodzie. Można tu napisać postać jonową. Tlenki nie dysocjują, czyli byśmy to przepisali. To dysocjowałoby na H+, bo jest z przodu i Cl-, bo jest z tyłu. Pamiętamy, że tego mamy 2 i tego 2, zatem uzupełniam. Nasza sól chlorek też się rozpuszcza, bo to widzimy w tabeli, więc zdysocjowana. Na co? Na pół Ca z plusem, 2 plusy i Cl jest z tyłu, więc minus 1 minus, bo jednowartościowe, ale dwie sztuki, zatem tutaj mamy dwójkę. Naturalnie woda nie dysocjuje. To, co wzięło udział w reakcji. Postać cząsteczkowa naturalnie, postać zapis jonowy pełny i zapis jonowy skrócony. Jeżeli chcemy napisać schemat metody drugiej otrzymywania soli, no to mamy. Teraz zobaczmy doświadczenie numer 2. Substratami byli kwas solny, jak w pierwszym, oraz tlenek miedzi 2, to 2 zgadza się. Co tu się wydarzyło? Dzielę na pół i wymieniam partnerami. Skoro miedź stała z przodu, to z przodu stać będzie. Chlor stał z tyłu, to stać będzie z tyłu. Ale jeżeli tak złożyłeś, to musisz uzgodnić wzór soli. To 2, to 1, na krzyż mamy wzór. Oraz wodór z tlenem, powstanie woda. Bilansujemy równanie reakcji. Teraz zapis zdysocjowany. Silny kwas dysocjuje na tlenek nie dysocjuje, więc przepisuję postać cząsteczkową. Musimy sprawdzić, czy nasza sól dysocjuje. Miedź 2, chlorek, rozpuszczalna, zatem dysocjuje na pół. To, co z przodu jest na plusie, 2, więc 2 plusy i Cl z tyłu na minusie, 1 wartościowy, 1 minus, ale mamy dwie sztuki, 2. Woda naturalnie nie dysocjuje. A i oczywiście tutaj mamy dwójkę. Redukujemy wyrazy podobne. Przepisujemy postać skróconą jonową.
Pojawił nam się zielony kolor. Pamiętajmy, że związki miedzi są niebiesko-zielone, ale tam, ponieważ mieliśmy nadmiar tlenku miedzi, no to być może ten kolor uzyskaliśmy z tego powodu zielonkawy, być może dlatego, że użyłam stężonego kwasu solnego. Chcę otrzymać siarczan 6 potasu. Najpierw muszę stworzyć wzór tej soli. Siarczan pochodzi od kwasu siarkowego 6. Biorę z niego tylko resztę i ona jest dwuwartościowa. Potas jednowartościowy, pierwsza grupa. Na krzyż mamy wzór. Według tej metody wiemy, że powstanie nam tutaj jeszcze woda. Co mam wziąć? Kwas siarkowy 6. Tlenek metalu. Jakiego? Potasu. Tlenek potasu. Tlen dwuwartościowy, bo 16 grupa w układzie okresowym i brakuje mu do 8 2. Jednowartościowy potas. Na krzyż należy tylko zbilansować równanie w postać jonową. To nie dysocjuje, nie jest kwasem, zasadą lub solą, zatem przepisuję. Kwas siarkowy 6 świetnie dysocjuje, silny kwas, dysocjowany niemal w całości. Na co? H plus, bo stoi z przodu, jednowartościowy 1 plus, SO4 minus, bo stoi z tyłu. Ile wartościowy? 2. Jeżeli tego nie wiesz, a masz do dyspozycji tabelę rozpuszczalności, to sprawdź. Kwas siarkowy 6, reszta dwuwartościowa, ponieważ ma dwa minusy. Muszę sprawdzić, czy siarczan 6 potasu jest rozpuszczalny w wodzie. Jest rozpuszczalny. No więc dysocjuję. Na pół. K stoi z przodu, więc plus. I jednowartościowy, więc 1 plus, ale mamy go 2, dwójka. SO4. Często zapominacie, że trzeba wziąć to całe. SO4 na minusie, bo stoi z tyłu. Ile wartościowe? 2, więc 2 minus, ale jeżeli tego nie wiesz, to możesz posiłkować się tutaj tabelą rozpuszczalności. Oraz oczywiście niezdysocjowana cząsteczka wody. Redukujemy wyrazy podobne po obu stronach i mamy azotan 5 żelaza 3. Utwórzmy wzór soli. Azotan 5 pochodzi od kwasu azotowego 5. Z niego biorę tylko resztę. Jest jednowartościowa, ponieważ jeden atom wodoru z nim stoi. Żelazo trzywartościowe.
Uwaga! I tutaj bardzo często mówicie, że tutaj jest ta trójka, to już nie trzeba jej tu stawiać. Nie, bo ta trójka jest od kwasu, a ta trójka pochodzi od żelaza, z którym ten kwas się złączył. No i tu jedynka, której nie piszę. Wiemy, że tutaj powstanie jeszcze woda. Napiszmy równanie reakcji. Tlenek metalu. Jakiego metalu? Żelaza. No to stwórzmy wzór. Tlenek żelaza i teraz powstaje pytanie. Tlenek żelaza ile? Bo jak zajrzysz do tabeli, to widzisz, że żelazo jest i dwuwartościowe, i trójwartościowe. Zawsze patrz do nazwy soli. Mamy 3, zatem tu też musi być 3. Bilansujemy równanie reakcji. Atomy tlenu powinny się zgadzać, jeżeli nie występuje tlen, przypominam, jako jeden z 7, czyli w postaci O2 samodzielnej. Tlenek nie dysocjuje, zatem przepisuję go w postaci cząsteczkowej. Kwas azotowy 5, silny kwas, dysocjuje niemal w całości na Sprawdzam, czy azotan 5 żelaza 3 jest zdysocjowany. Jest rozpuszczalny, zatem dysocjuje. Teraz sztuki. I to czasem sprawia kłopot, bo pamiętajmy, że ta dwójka dotyczy tego, zatem mamy tutaj 2 i ta dwójka dotyczy tego, ale uwaga, tu już mieliśmy 3, czyli razem 3 razy 2 to 6, mamy tu 6. Węglan to sól kwasu węglowego o wzorze takim. Glin 13 grupa, zatem 3 wartościowe. Z kwasu biorę tylko resztę, ona jest dwuwartościowa, bo dwa atomy wodoru z nią się łączą. Składam wzór.
Kwas, no to oczywiście biorę kwas węglowy. Bardzo słaby kwas. Przypominam, że ten kwas niemal nie występuje w postaci cząsteczkowej. On się rozpada od razu na wodę i tlenek węgla 4, czyli tak naprawdę powinniśmy pisać to tutaj taką postać, ale dla wygody piszę postać cząsteczkową tego kwasu oraz tlenek glinu. Teraz możemy napisać postać jonową i pełną i jonową skróconą, natomiast od razu mówię, że to jest słaby kwas. On właściwie od razu się rozpada, natomiast papier wszystko przyjmie, więc możemy napisać dysocjację tego kwasu. Jedynie co, to sprawdźmy sobie, jaki ten związek jest w tabeli rozpuszczalności, bo ją posunę na dół i już nie będzie tego widać. CO3. I już od razu możemy sobie zapisać, że mamy CO3 2-, jak ktoś tego nie wie, i Al3 plus, gdyby to dysocjowało, ale sprawdźmy. Nie dysocjuje, więc ta wiedza tak naprawdę na nic nam się nie przyda, bo tego nie zdysocjujemy, bo wypada w postaci osadu. To nie dysocjuje, bo Al2O3 jest tlenkiem, a dysocjują kwasy, zasady i sole. Kwas węglowy, mówiłam, że dla właściwie wygody i zapisu zdysocjujemy go, ale on jest bardzo słabym kwasem i właściwie występuje w takiej postaci niemalże od razu. Z przodu H+ i mamy ich 6. Z tyłu CO3 jako całość, 2 minusy, bo dwuwartościowa reszta. Jeżeli nie wiesz, to zajrzyj do tabeli i to samo Ci tabela pokaże. Uwaga, mamy je 3, bo z przodu stoi trójka. Nasza sól nie dysocjuje, zatem przepisuję postać cząsteczkową. Nic mi się tu nie skróci. Jeżeli będziesz chciał napisać tą metodą, to musisz pamiętać, że do tej metody biorę tlenek metalu. Musisz w soli stwierdzić, co to za metal i stworzyć jego tlenek.